Wstaliśmy i dzisiaj nie ma chmur i widać szczyty, także pokażę wam teraz te szczyty. O, zobaczcie, jak widzicie, te szczyty są już w śniegu. Co prawda tu śniegu nie ma i no pewnie jeszcze długo nie będzie, natomiast na szczytach gór już powoli będzie się ten śnieg robił. Idę po jakieś pieczywo, muszę też na recepcję pójść. No jesteśmy już po prysznicu. A zobaczcie, tu są takie schodki i tu od razu mamy sanitariaty po prawej. Kupiliśmy dwie takie słodkie bułeczki, takie pieczywko, o, dwie takie słodkie, taką bułkę ciemną i pokaż to jeszcze. I takich, o, tu jest 5 jasnych takich bułeczek. 7 euro zapłaciliśmy, to tak by wychodziło średnio jedną, ale te 2 euro, te słodkie droższe by były bułki. No to tak dwa coś złotego ta bułka kosztuje, taka zwykła. Powiem wam, że ten ranek jest taki powolny, bo tak naprawdę, o, tam szlak jest jakiś, bo tak naprawdę no dużo rzeczy jest tam, śniadanie, po bułki trzeba było iść i tak dalej. I tak, jak już się zbieramy, jest godzina 11. Na godzinie 11 to, no wiecie, no słońce jest do 17, a to oznacza, że mamy tylko 5-6 godzin na cokolwiek. I to trochę bez sensu, ten czas nam tak przez palce leci w ten sposób. A dla tych, którzy nas nie oglądali i oglądają pierwszy raz, to powiem wam, że jesteśmy na kempingu Allweglehen w Bawarii, koło Berchtesgaden. Jedziemy akurat tym razem na naszą podróż takim właśnie kamperem. To jest Kronos 295M z alkową. Jest jesień. W Polsce jeszcze na drzewach jest dużo liści. One zaczynają żółknąć. Tutaj te liście już są takie, no, już bardziej zżółkłe niż u nas. Ale wiadomo, góry, tak to jest w górach. No i co, robimy rzecz taką, jak jeździmy z przyczepą, to jej nie robimy, czyli po prostu no musimy zebrać teraz wszystko w kamperze, zabezpieczyć, zanim ruszymy. A w przyczepie byśmy to tak po prostu zostawili. Dobra, sprawdźmy, ile mamy wody. Tak, tutaj się sprawdza 33%. Także będę musiał jeszcze dzisiaj serwis zrobić z wodą. I trumę mamy na 20 stopni nastawioną. No, my jedziemy, ale dzisiaj mamy naprawdę piękny dzień, bo jest słońce, jest takie niebo, no w sumie trochę bezchmurne. Nie wiem, czy może być trochę bezchmurne, ale dobra.
Jest nawet tak ciepło, że byłam w stanie zmywać naczynia w samej bluzie. Nie musiałam nawet kurtki zakładać na siebie, a to już jest naprawdę dużo, bo wczoraj wieczorem było okropnie zimno. Znaczy już naprawdę mi się...
A to oznacza, że ja już bym się rozebrał do krótkiego rękawka.
Nie no, może bez przesady.
<laughs> No ale blisko.
No ale myłam w bluzie samej, no. Nawet nie potrzebowałam cienkiej kurtki.
Tam ludzie na tym mostku oczywiście zdjęcia robią na ten kościółek. A my już dzisiaj nie stajemy. Choć ładniejsza pogoda jest, ale mamy napięty harmonogram.
Podjechaliśmy do takiego jeziorka, które się nazywa Hintersee. Jest za to miejscowością Ramsau am Berchtesgaden. I pokażę wam, bo tutaj jest taki bardzo fajny parking. Spokojnie tu wjedziecie kamperem, na pewno po sezonie, nie wiem jak sezonem. No ale pewnie trzeba wcześniej przyjechać, żeby wjechać. O, widzę, że jest parkomat, zaraz idziemy kupić bilety. Parking tutaj jest dla kamperów. Szczerze mówiąc, nie widziałem żadnego znaku, że tu nie można nocować z kamperem. Ale chyba takie założenie w Niemczech, że nie można nocować na tych parkingach. Nie wiem, słuchajcie, no jak wiecie, to po prostu napiszcie. Ja tak naprawdę dopiero się uczę tego kamperowania. No tu mamy taką ładną mapkę tego miejsca, gdzie jesteśmy. Więc o, widzicie, tu jest to Hintersee. To jest mała bardzo ładne. I tu jest ten parking i my sobie chcemy no jakiś tutaj trekking zrobić, nie wiem, taki, taki, taki wokół jeziorka, czy tu. No zobaczymy jeszcze, jak tutaj będzie, ile to nam zajmie. Dobra, idziemy. Tutaj już mamy takie szczyty. Trochę mi to przypomina Polanę Białczańską koło Morskiego Oka, tak naprawdę.
Jezu, najpierw
Dotarliśmy tu do jeziorka i zobaczcie, mamy takie coś takiego jak Rund um den Hintersee. 45 minut, czyli chyba taka trasa dookoła tego jeziorka. Tutaj ono się kończy w tym miejscu. Jest taki mostek, się nazywa Zuberwald chyba. I no tutaj mamy takie jeziorko, ale to jest jeszcze słaba perspektywa.
Dobra, teraz mówię, znowu teraz mówię
Spróbujemy je z ładniejszej strony nagrać. Olu, a sprawdź, czy ta woda ciepła jest. Pewnie zimna, nie?
Sam się sprawdź.
<laughs> Sam se sprawdź.
Przecież nie sprawdzę nie wiem.
<laughs> Ale zobaczymy jaka. No powiem ci tak szczerze, można by było się wykąpać, pomorsować, bo jest lodowata.
<laughs>
Ta ścieżka jest naprawdę bardzo łatwiutka, a tutaj zobaczcie, macie ławeczkę taką z takimi super widoczkami. Akurat jest zajęta w tej chwili, ale no naprawdę piękne miejsce. Jeziorko faktycznie jest malownicze, ale powiem wam tak, byłoby jeszcze bardziej malownicze, gdyby nie tamte pensjonaty, a one mi tu przeszkadzają jednak.
A moim zdaniem właśnie fajnie wyglądają mimo wszystko.
Tak? No widzicie, zdania są podzielone.
Nie zapychają, pięknie się wkomponowują w cały teren. I w sumie nadają takiej, że nie jest tak monotonnie też z drugiej strony, moim zdaniem, ale nie wiem.
Co, chcesz kamerę?
Chciałam, nie chciałam kamery, chciałam...
Proszę. Ale nagrywa się.
Tak, ale tutaj jest takie piękne miejsce, idealne na zdjęcie moim zdaniem.
Cześć.
O, jeszcze lepsze.
<laughs>
Dobra.
Kazałem Maćkowi tak, na ławce usiąść.
Tata chciał mu zrobić zdjęcie.
Maciek przyłożył spodnie do ławki, już ma mokre, także... No wiecie co, mokro jest po prostu. Ja z niemieckiego jestem słaby, ale wydaje mi się, że to oznacza, że uwaga na lód.
Tata powiedział, że lubi pływać, więc...
A, Co za małpa, proszę Państwa.
Clickbait, wpadłem do wody.
A no, fajne zdjęcie.
Wiem.
Słuchajcie, wyczytaliśmy tak naprawdę, że ta trasa trwa 45 minut wokół jeziorka, ale będzie mały problem, żeby przejść ją 45 minut. Dlaczego, pamiętasz?
Bo ciągle strykacie fotki.
Dokładnie. I to samo my robimy teraz.
No ale przygotowaliśmy się na to, że trzeba się napstrykać. Potem pół zdjęć jest taka sama.
A czemu tak przyspieszyłaś, powiedz?
No bo to jest mój trik wiecznie. Niestety tak mam, że jak idę w trasę, a już jak jest pod górę, to już muszę iść szybko.
Tak, biegnie, biegnie.
Już mam to jakoś tak zaplanowane w głowie.
Słuchajcie, ja zostaję z tyłu, ale to nie dlatego, że ja po prostu ledwo idę i zostaję z tyłu, tylko dlatego, że ona tak zapierdziela tak naprawdę.
A może ty ledwo idziesz. <laughs> Tylko wiesz, nie, wiesz, ciężko jest oceniać komuś, bo nie jesteś obiektywny oceniając samego siebie.
<laughs> Dobra. No ale słuchajcie, skoro idziemy tak, ja ledwo idę, ona zapierdziela i tak wszystkich wyprzedzamy, no to chyba jednak my zapieprzamy.
No nie wiem, nie wiem. Młodzi jak idą i silni, to jednak wyprzedzają nas ostro, więc
No dobra, no kurczę, no nie mamy 20 lat, nie?
no, już mieć nie będziemy.
Ale no nie. O, tutaj jest na przykład obraz Karla Rothmana, który namalował w 1832 roku, który znajduje się w galerii Stadtgalerie w Stuttgarcie. No i właśnie to jest to miejsce. I on się tutaj inspirował właśnie tym miejscem. Kolejna inspiracja do obrazu Antona Hanscha. Ta trasa jest bardzo łatwa, jest naprawdę zatrzęsienie tutaj ławeczek i każdy, no starsza osoba, każda tutaj da radę, przejdzie, odpocznie sobie, poobserwuje przyrodę. Młodsza też.
Jestem starsza osoba.
<laughs> Jesteś bardzo stary.
Jestem. O, starość nie radość, mój kręgosłupik wysiada już. Chodzić nie mogę.
Uwaga, uwaga, cięcie. No i tu widzę, mamy kolejną inspirację do obrazu.
Możemy sobie zrobić zdjęcie i na pewno zrobimy sobie to zdjęcie.
Czekaj, tylko zobaczę. Paul Weber. Taki obraz namalował.
Mama. Zaczął się. Mhm.
Tak, no zdjęcie.
Aha, już robię ci zdjęcie.
Ten, co za drzewami się chowa, jakiś hunter, kurde.
Ja to nagrywam, bo może ci się uda wpaść do tej wody i będzie fajne na film. O, jaka kozica.
To teraz spróbuj, zobaczymy, czy teraz wpadnie.
No, no, nagrywam, no, dawaj, dawaj. Ach, co za równowaga. <laughs>
Dam radę.
Podłoga to lawa.
Tak, tylko jest taki jeden problem. Tu spróbuję i tam, ale nie wiem, czy mi się uda.
No, no, no.
Dawaj, mamo.
Co?
Dawaj. Podłoga to woda.
No poczekaj chwilę, muszę się skupić.
<laughs>
To tak jak ci ten, wszyscy. Siedzą, siedzą, ale nikt nie ten.
Brawo.
Spadaj, dobra? Spróbuj po prostu sam.
Kozica mała. <laughs>
Dobra, teraz to ja patrzymy, mamy telefon.
Pamiętaj, że to nie jest Maciek taki tutaj, stąd jest o wiele gorzej tam trafić. Więc przypuszczalnie będę musiała przeskoczyć.
Dawaj.
Odsuń się. Posłuchajcie, nie możecie się tak na mnie lampić.
Nie, ja się nie lampię, to tylko kamera, wiesz?
Weź zrób skok tu od razu. Tu spróbuj zrobić skok od razu.
Co?
To nie ja, tylko kamera.
Tak, tutaj od razu.
Od razu tak po prostu hopsnij.
Ja nie wiem, czy mi się uda skoczyć. Kiedyś byłam młoda i ten, a teraz to nie wiem.
Skacz. Też kiedyś byłem młody i piękny. Nie, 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 nie.
<laughs> O, brawo.
Dobra, now it's my turn.
Ale stresujące.
<laughs>
<laughs> Ale się zestresowałam.
O.
Ja mam fajne zdjęcie ciebie.
O, zobacz jak młodość tutaj.
O, zobacz.
No.
Zobacz.
Zrób mu zdjęcie.
No nie mamy aparatu.
To ja zrobię.
Jump.
Ale to rodzinka to jest dla babci?
Jump, just jump. No. Alright, I got. Go away.
Czekaj, nie wyświetlają, bo nie wysyłam.
Uff.
<laughs> Maciek.
<laughs>
Zobaczcie, tu jest kolejna fajna miejscówka. Ale widok tu jest. A nie planowaliśmy jakiejś większej trasy, bo Julka ma skręconą nogę. Tak naprawdę dopiero, nie wiem, z 7 tygodni temu.
Mógłbyś tu usiąść?
I no tak nie za bardzo może już się tam robić, chodzić. Powiem wam tak, jeśli nie płyniecie tym stateczkiem na tym jeziorku Königssee, to tak naprawdę to jest ładniejsze, bardziej malownicze. Jest tutaj gdzie pochodzić sobie dookoła jeziorka. No tam to oczywiście warto, natomiast jeśli chodzi o takie fotki, fotografie, naturę, no to to jeziorko no niesamowite jest, naprawdę. Koło tego pensjonatu, ono się nazywa Seeklause Guest House, macie takie miejsce i tu można zaparkować kamperem. Jak widzicie, ten znak, nie można tutaj na noc zostać, ale na chwilę tutaj możecie przyjechać i w takich okolicznościach przyrody sobie stanąć, jeśli są wolne miejsca. Tutaj jest taka kapliczka, a mnie ciekawi tak naprawdę ta szkatułka. Ciekawe po co ona jest, ona jest otwarta. No głupio mi ją tak otworzyć, no nie wiem, dobra, zobaczymy co jest w tej szkatulce. Aha, jakieś kartki takie. No, jakieś takie, nie wiem, może modlitwa tu jest na przykład na takich, coś jak karta kredytowa, takich fistach. Nie wiem jak to nazwać tak naprawdę. Ola wymyśliła, że wejdzie tutaj do zdjęcia, ale tu może być grząsko, więc ja ponownie nagrywam, może tak wpadnie gdzieś do wody po pas i będzie fajne nagranie znowu.
Uważaj, jest bardzo grząsko. Maciek, no nie idź za mną, jak po prostu jak pyta. Weź, jeśli łazisz za mną, przecież ja
No.
Wiem, że ostatnim razem byliście zawiedzeni, że nie wpadła do wody. Ja też byłem zawiedzony. No tym razem chyba też będziecie zawiedzeni. No szkoda, no ale chociaż próbowałem, słuchajcie. Tutaj na górze, o tutaj wypatrzyliśmy pana lotniarza. Szkoda, że drona nie mamy, to byśmy mu trochę szyki pokrzyżowali.
Boże, tato, ale ty jesteś!
<laughs> Żartuję oczywiście, słuchajcie, nie bierzcie ze mnie przykładu.
<laughs> Nie bierzcie ze mnie przykładu.
To taki rodzaj mojego czarnego humoru po prostu.
Ty masz coś takiego, wiesz co? Weźmiemy drona i weźmiemy do niego, przyczepimy nóż i w kogoś wyjedziemy.
<laughs> No błagam cię, przesadzasz.
Ha, pokrzyżujemy mu plany.
Przesadzasz.
A, chciał pójść do pracy i nakarmić dzieci. <laughs> Imagine karmić dzieci.
Co za małpa. Ty naprawdę tak o mnie myślisz?
<laughs> Tak, nie no, kocham cię, ty mój łysolku.
<laughs> Dzięki.
<laughs>
A tutaj właśnie taka rzeczka zasila. To już w sumie trzecia rzeczka, która zasila to jeziorko.
To co? Kto zamoczy stopy? Kto jest odważny i zamoczy stopy?
A to jest dobry pomysł.
Co?
Ty!
To jest walnięty.
Ale lodowata, no nie no, w sam raz dla mojej koleżanki Justyny, w sam raz dla Justyny. Justyna, myślę, że powinnaś tutaj przyjechać i pomorsować, Jezu, odmarzają mi stopy. Ale ona jest dzielna, nie jest takim mięczakiem jak ja.
A ona wie o tym?
Czy ona wie o Alpach? Tak, myślę, że wie na pewno.
O kanale? O kanale?
No wie.
O kanale.
Nie, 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 ja jestem mięczakiem niestety, Justyna, przykro mi.
A tutaj zobaczcie, taki zielony odcień wody. No po prostu śliczny. Więc no nie możemy, no co chwilę gdzieś stajemy zrobić zdjęcie tak tu pięknie. No dobra, my wróciliśmy do kampera. No i teraz pora coś zjeść, no. No, także to nie będzie jakiś wielki obiad, robimy sobie po prostu kanapeczki, takie drugie śniadanie można by powiedzieć. Moja kanapeczka, a powiem wam, że gdybyśmy tu przyjechali i odpięli tą przyczepę na kempingu, to tak naprawdę teraz byśmy sobie nie zrobili jedzenia. Byśmy gdzieś chodzili, szukali, musielibyśmy ze sobą zabrać jedzenie do auta.
Albo zrobilibyśmy, no właśnie, jedzenie do auta, kanapkę do auta.
Tak, do auta byśmy musieli zrobić. No i z tym gazem to jest tak, zakręcać, odkręcać. O, zobaczcie, Maciek by pojechał bez buta, ale numer.